Witamy Państwa bardzo serdecznie w Parkiet T V w kolejnym programie Prosto z Parkietu. Naszym gościem jest dzisiaj pan Marcin Chludziński, prezes K G H M Polska Miedź. Witam, panie prezesie.
Dzień dobry.
Panie prezesie, wczoraj po sesji K G H M pochwalił się wynikiem finansowym za pierwszy kwartał. W skrócie przychody spadły o dwa procent, ale zysk netto, o ile się nie mylę, to jest jeden z najlepszych wyników w historii. Kwartalny zysk na akcję to niemal trzy i pół złotego. Panie prezesie, globalna pandemia nie wpłynęła na działalność K G H M w pierwszym kwartale?
No, nie można powiedzieć, że nie wpłynęła, bo włożyliśmy bardzo duży wysiłek wraz z załogą w to, żeby wpłynęła na nas w jak najmniejszym zakresie i to po tych wynikach widać, czyli jak pan zauważył, zysk netto jeden z najwyższych w historii kwartalny zysk netto. No a trzeba powiedzieć, że przy cenie już znacznie niższej w wyniku sytuacji geopolitycznej, sytuacji globalnej związanej z koronawirusem niż w poprzednich kwartałach roku dwa tysiące dziewiętnastego. My bardzo mocno walczyliśmy wraz z załogą, bo tutaj zarówno wprowadzone procedury przez nas zdecydowanie wcześniej, na wczesnym etapie, plus pewne pomysły, innowacyjność załogi w kontekście tego, co zrobić, żeby można było bezpiecznie pracować, to powodują, powoduje to, że oddziały górnicze i hutnicze pracują, czyli utrzymaliśmy produkcję planowaną, nawet ta produkcja nieznacznie wzrosła. Utrzymaliśmy sprzedaż, bo byliśmy w stanie, nawet jeśli jakiś rynek zamykał się nam w Europie ze względu na shutdown, na sytuacje związane z zamykaniem przemysłu w poszczególnych krajach, które też różnie wyglądały, bo na przykład Włochy zamykały się mocniej, inne kraje nie, nie zawsze w pełni, więc nasz handel powodował to, że byliśmy w stanie alokować ten towar, który nie miał miejsca w danym czasie w, w, w takiej puli naszej sprzedażowej, jeśli chodzi o klientów europejskich, w innych miejscach. I ta sprzedaż właśnie jest dobra w związku z tym i nie widać jeszcze wpływu tego wirusa i tego wpływu epidemicznego. No, też dyscyplina kosztowa,
Panie prezesie, czy utrzymuje się popyt?
też, też myślę, że dyscyplina kosztowa, czyli kwestie związane z, z tym, że staraliśmy się i pilnujemy tego, żeby te koszty w tym trudnym okresie jak najma-, najbardziej ograniczać.
Mhm.
No i to wszystko wpływa na utrzymanie produkcji, utrzymanie EBITDA też w kontekście poprzedniego kwartału i dość dobry, wysoki zysk netto.
Mhm. Czy odczuwacie Państwo gdzieś załamanie w łańcuchu dostaw, tutaj patrząc globalnie?
Obecnie nie widzimy takiej sytuacji, to znaczy my staramy się i cały czas codziennie analizujemy nasze wyniki sprzedażowe, ale też sytuację geopolityczną, makroekonomiczną w kontekście świata. I nie widzimy takich sytuacji, gdzie byłby ten wpływ, powiedzmy, czy shutdownów, czy też braku popytu dla nas negatywny. Tak? Oczywiście to się może zmieniać, dlatego że wszystko jest zależne od sytuacji epidemicznej i teraz to jest taki dość ciekawy czas w gospodarce i w rozwoju ekonomicznym, że właściwie mówiąc o rozwoju gospodarczym, my musimy mówić najpierw o medycynie i o sytuacji zdrowotnej, tak? Czyli tam, gdzie widzimy potencjalnie większą skalę zachorowań, tam, gdzie podejmują kraje decyzje o zamknięciu przemysłu, o zamknięciu handlu, tam ten wątek może wystąpić. Na razie go nie obserwujemy. Obserwujemy, obserwowaliśmy nawet w pierwszym kwartale takie sytuacje, gdzie w niektórych miejscach sprzedaż była większa niż zazwyczaj, bo firmy robiły sobie po prostu zapasy, dlatego że ten pierwszy moment to był jeszcze luty, to był marzec, kiedy, czy styczeń w przypadku Chin, kiedy ten łańcuch dostaw realnie stawał, to, to powoduje też zmianę filozofii prowadzenia niektórych biznesów. Po prostu firmy produkcyjne starają się mieć teraz zapasy ze względu na swoje doświadczenia z pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego.
Mhm. Miedź to oczywiście filar państwa działalności, ale rośnie produkcja srebra, przede wszystkim złota o dwadzieścia siedem procent. To znacząca działalność w państwa grupie?
No, jeśli chodzi o srebro, jest to drugi metal pod względem naszej produkcji, ale też według danych za rok dwa tysiące dziewiętnasty, danych Światowej Organizacji badającej handel srebra, jesteśmy na drugiej pozycji, jeśli chodzi o producentów srebra i skalę produkcji, więc jest to dla nas dość znaczący fragment naszego biznesu, który wpływa też na nas, więc każda produkcja srebra większa daje nam pozytywny wpływ. Złoto, metal mniej znaczący w kontekście całej produkcji, no ale ta sprzedaż większa też jest, jest dla nas istotna, bo jednak cena złota jest istotna, jeśli chodzi o ceny jednostkowe. Więc myślę, że można powiedzieć, że ten pierwszy kwartał tej naszej bitwy, bo to jest bitwa o każdy dzień, o każdą tonę tej miedzi naszej, dzięki no, załodze, zaangażowaniu też strony społecznej, udaje się dzięki mocnej pracy przejść bez negatywnego wpływu na, na spółkę, co jest, myślę, w tej branży dużym sukcesem, bo patrzymy też na inne firmy, widzimy czasami zamknięcia firm wydobywczych w świecie, widzimy sytuacje, gdzie firmy pracują na pół gwizdka ze względu na zagrożenia. Tutaj ten kwartał pokazuje nam, że można prowadzić bezpiecznie produkcję i walczymy cały czas elastycznie o następne miesiące, następne wyniki, bo to, że może być rzeczywistość zmienna, my sobie założyliśmy w, jeszcze w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku. Ja przypomnę, że jedno z naszych założeń strategicznych to jest elastyczność i efektywność. Ta elastyczność była rozumiana bardzo mocno jako reagowanie na to, co nam świat przynosi. dwa tysiące dziewiętnasty to jeszcze wojny handlowe Chiny, U S A, które swoją drogą teraz też zaczynają się znowu pojawiać na niwie koronawirusa. dwa tysiące dwudziesty to jest koronawirus i też coś, co jest czarnym łabędziem, rzeczą nieprzewidywalną, ale my tą elastycznością staramy się tę sytuację nawet nie tyle wygrywać, tylko przejść po prostu jak najmniejszym negatywnym wpływem na firmę. To jest dobre dla, dla nas, dla akcjonariuszy, dla pracowników, dla całego otoczenia makroekonomicznego.
Mhm. Powiedział pan, że firmy przygotowały się i zrobiły zapasy, co niezbyt dobrze chyba wróży na, na kolejne miesiące, ale z drugiej strony co z Chinami, które odpowiadają przecież za znaczący udział w państwa tutaj jakby sprzedaży. Chiny zdają się najszybciej wychodzić z tej pandemii.
Ja myślę, panie redaktorze, że te zapasy to nie jest jakby zła wróżba na następne miesiące, to jest raczej zapobiegliwość w kontekście doświadczeń i zmiany modelu biznesu, tak? Czyli e, ponieważ e, większość biznesu była przyzwyczajona do dostaw na czas, w tym właśnie momencie, w tym właśnie punkcie, e, koronawirus zaskoczył wiele podmiotów w tym, że nie było ciągłości dostawy, bo właśnie gdzieś przemysł stanął, gdzieś zamknięto granice, więc te tworzenie zapasów jest związane raczej według mnie z trochę zmianą stylu prowadzenia biznesu i po prostu z doświadczeniami, które mieliśmy tutaj w ostatnich miesiącach. I myślę, że akurat jeśli chodzi o gospodarkę chińską, to my widzimy, że to, to odżyło, to znaczy jest stabilny wzrost popytu, jest też stabilny wzrost produkcji.
Mhm.
Oczywiście on nie jest jeszcze taki jak przed tymi wydarzeniami, które zaczęły się w Chinach w grudniu. To nie jest ta sytuacja, ale popyt chiński utrzymuje się na stałym poziomie, jeśli chodzi o naszą sprzedaż i nie, kontrahenci chińscy nie sygnalizują nam zakłóceń w najbliższym czasie. Mamy długie umowy ramowe, więc ten rynek w doświadczeniu tych ostatnich trzech, czterech miesięcy jest dla nas cały czas rynkiem stabilnym.
Mhm. O ile zgodzi się Państwa Rada Nadzorcza, K G H M udzieli chilijskiemu Sierra Gorda pięćdziesiąt pięć milionów dolarów dodatkowego wsparcia. Jaka jest przyczyna, jaki jest powód tego wsparcia?
To jest rzecz, która pojawia się przy okazji projektu Sierra Gorda przez lata ze względu na no, charakter tego projektu, można powiedzieć. Ja mogę tylko powiedzieć, że w tym roku to wsparcie jest znacznie mniejsze. Tu mówimy o pożyczce, bo to jest pożyczka.
Mhm.
To jest wsparcie znacznie mniejsze, potencjalne wsparcie niż w wielu poprzednich latach. I proszę też zauważyć, że to wsparcie jest pożyczką, którą, której udzielamy w skali, nawet były takie lata historycznie, które miały ośmiokrotnie wyższy poziom wsparcia. My udzielamy tej pożyczki przy projek- w projekcie, gdzie cena miedzi jest znacznie niższa, produkcja jest znacznie większa, czyli polepszyliśmy tą skalę produkcji i, i, i jest pożyczka, która jest znacznie mniejsza niż w wielu poprzednich latach, gdzie ten projekt miał gorsze parametry produkcyjne. Projekt też jest już w stanie sam finansować i refinansować długiem swoje zobowiązania, bo projekt ma historyczne różnego typu zobowiązania. W związku z tym ma zdolność do przyjmowania finansowania od instytucji finansowych. Jednak akcjonariusze też wspierają finansowaniem zwrotnym. Zaznaczam, że w znacznie mniejszej skali i znacznie mniejszych kwotach niż historycznie, przy znacznie gorszych warunkach makroekonomicznych.
Mhm. Panie prezesie, wracając na krajowe podwórko, koronawirus szaleje w śląskich kopalniach węgla. A jak wygląda sytuacja w kopalniach K G H M?
Jeśli chodzi o nasze kopalnie, przypominam, że mamy ich trzy w Polsce, mamy projekty w Sierra Gorda oraz w Stanach Zjednoczonych. No i nie zapominajmy też o hutach, to są trzy oddziały hutnicze w Polsce, bo to jest też istotny element naszej produkcji. My wdrożyliśmy jakby wiele rozwiązań, które mają pomóc pracownikom. Ja nie mówię już o takich rzeczach prostych jak środki ochrony osobistej, które u nas jak maski, które u nas były używane zawsze w produkcji górniczej i hutniczej. Teraz górnicy używają ich, można, można powiedzieć, częściej, ale one były zawsze u nas. To jest termowizja, czyli badanie osób wchodzących na wszystkie zakłady i oddziały automatycznie, jeśli chodzi o pomiar temperatury. To są inicjatywy związane z powszechnym dostępem i odkażaniem, jeśli chodzi o płyny biobójcze. To jest odkażanie powierzchni, takich przestrzeni, gdzie ludzie wspólnie przebywają. I to jest wiele też takich organizacyjnych inicjatyw, które wdrażamy wspólnie z pracownikami. Pracownika, pracownicy mają pomysły na to, żeby pewne działania wdrożyć, kurtyny, mniejsza liczba ludzi w windach, mniejsza liczba ludzi, którzy przebywają w wspólnych pomieszczeniach, brak wspólnego przebywania zmian, no i też szybkie działanie w kontekście izolacji potencjalnych osób, które są narażone, badania i izolacji, które są narażone i zostały zidentyfikowane jako potencjalnie chore. No, nie, to, to powoduje, że firma jakby spokojnie w pewnym reżimie też, bo to jest zupełnie coś innego niż jeszcze trzy miesiące temu, jakby pracuje i, i realizuje te plany produkcyjne. No, my staramy się, walcząc o tę produkcję, jednocześnie dać jak największy komfort pracownikom i w porozumieniu z tymi pracownikami w tych sprawach jakby działamy, funkcjonujemy. W wielu miejscach obserwujemy, że znacznie więcej osób przychodzi do pracy, jeśli chodzi o obecność niż w analogicznym okresie poprzedniego roku.
Panie prezesie, na koniec pytanie, co dalej? Jak pan przewiduje koniunkturę na świecie, w Chinach? Należy się spodziewać odbicia w kształcie litery U, czy raczej czeka nas jakaś globalna depresja i długie leczenie ran po koronawirusie?
Myślę, że ta sytuacja, tak jak mówiłem wcześniej, jest sytuacją trudną, bo cały czas mówimy o gospodarce przez pryzmat spraw medycznych i spraw związanych z ochroną zdrowia, czyli sytuacją epidemiczną. Na tę chwilę wynika, że jednak poszczególne gospodarki wychodzą powoli z tej sytuacji zamknięcia, z sytuacji też ograniczonego popytu. Mówimy o popycie konsumenckim, zarówno w Europie, jak i w innych krajach. Również w Stanach widzimy dość dużą presję na jak najszybsze otwieranie jakby gospodarki. Więc to są dobre wróżby, tak? To są jakby dobre sygnały. Jeśli chodzi o Polskę, dobrym sygnałem, bardzo dobrym sygnałem jest to, że według danych Eurostatu wynika, że mamy jak najmniejszy w Europie wpływ koronawirusa na rozwój gospodarczy, więc jeśli nie będzie nawrotów choroby, jeśli nie będzie lockdownów, należy się spodziewać, że będziemy w tym roku wychodzić, jeśli chodzi o sprzedaż, jeśli chodzi o popyt z, tej, z tego wpływu koronawirusa i, i może to być dobra obietnica, ale z zastrzeżeniem, tak jak powiedziałem, że to wszystko jest pochodną tego, jaka jest sytuacja, jeśli chodzi o rozwój choroby i rozwój tej sytuacji epidemicznej.
Mhm. Panie prezesie, bardzo dziękuję za rozmowę. Szanowni Państwo, moim i Państwa gościem był pan Marcin Chludziński, prezes K G H M Polska Miedź.
Bardzo dziękuję.